Hej, fajnie, że jesteś. To kanał Cyfrowy Przyjaciel. Krótkie porady, recenzje, przystępny język, wszystko dla ciebie. Lecimy. Większość ludzi marnuje czas na generowanie przypadkowych twarzy. Ja nauczę cię tworzyć cyfrowe aktywa, na których realnie zarobisz. Prawdziwy pieniądz w A I to spójność. Jeśli potrafisz utrzymać wygląd modelki w każdej scenie i w każdym ubraniu, masz fach w ręku. Stajesz się architektem wirtualnych influencerów, na których marki wydają dziś ogromne budżety. Wynikiem tej lekcji będzie kompletny zestaw profesjonalnych zdjęć referencyjnych, od anatomii po emocje. Możesz go od razu użyć we własnych projektach, dowolnie ją ubierać albo sprzedać jako gotowy model klientowi. Zaczynamy od absolutnych podstaw, czyli wyboru obrazów bazowych. I tutaj od razu ważna uwaga, która rozwieje wasze wątpliwości. Jako referencji możecie użyć twarzy nawet bardzo znanych osób. Dlaczego? Bo nasz proces całkowicie eliminuje ryzyko bezpośredniego kopiowania rysów. My po prostu pożyczamy od nich pewną strukturę, kości policzkowe czy geometrię twarzy, by na tej bazie zbudować coś unikalnego. Żeby pokazać wam, jak elastyczny jest to system, przygotowałem dwa różne zdjęcia. Jedno kolorowe, a drugie czarno-białe. Zrobimy to symultanicznie, żebyście zobaczyli, że niezależnie od źródła A I wyciągnie z nich to, co najlepsze. Teraz dopasujemy nasze obrazy do idealnego formatu portretowego, czyli trzy na cztery. Ja pracuję w Photoshopie, ale jeśli go nie macie, po prostu wpiszcie w wyszukiwarkę Photoshop Online i wybierzcie Photopea. To darmowa i genialna alternatywa. Gdy już dodacie swoje zdjęcia, zaczynamy zabawę. Zaznaczamy zdjęcie i naciskamy klawisz C, żeby wywołać narzędzie kadrowania. Spójrzcie na górny pasek, tam gdzie domyślnie widnieje napis dowolny lub free. Z listy wybieramy format cztery na trzy, a potem po prostu zamieniamy te cyfry miejscami, żeby wyszło nam trzy na cztery. To nasz złoty standard. Podciągamy ramkę tak, żeby kompozycja była idealna. Pamiętajcie o luzie nad głową i pokazaniu ramion. To, co zostanie poza ramką, zostanie odcięte. Na koniec szybkie kontrol plus S lub eksport do J P G i gotowe. Przechodzimy do konkretów. Wgrywamy naszą czarno-białą referencję do modelu Nano Banana Pro. Pracujemy dzisiaj w środowisku GenSpark, które daje nam świetną kontrolę nad procesem. W ustawieniach rozmiaru wybieramy nasz przygotowany format trzy na cztery. Następnie wybieramy najlepszą dostępną jakość. Teraz czas na nasz prompt.
To instrukcja, w której prosimy A I o jedno – rekonstrukcję, a nie tylko koloryzację. Zamiast zgadywać barwy, model ma przeanalizować pory skóry, kierunki światła i głębie cieni, które w czarno-białej fotce są ukryte. Przy okazji, jeśli chcecie mieć te wszystkie instrukcje pod pełną kontrolą, sprawdźcie nasz materiał Biblioteka promptów A I w Notion. Pokazuję tam, jak profesjonalnie zorganizować warsztat pracy, żebyście nigdy nie pogubili się w swoich najlepszych komendach. Spójrzcie na ekran. Nano Banana Pro dowiózł temat. Geometria twarzy siadła idealnie, a oświetlenie wygląda jak z profesjonalnego studia, a nie z serwerowni. Zero plastiku, czysty realizm. Ale pamiętajcie, A I ilość przechodzi w jakość. Dla pewności zróbcie kilka generacji tego samego ujęcia. Wybierzcie tę jedną, absolutnie najlepszą wersję, gdzie tekstura skóry i spojrzenie siedzą idealnie. Reszta do kosza. Przechodzimy do wersji kolorowej. Tutaj naszym celem jest czysty, profesjonalny portret studyjny. Wgrywamy nasze zdjęcie i odpalamy konkretny zestaw instrukcji. Prosimy A I o neutralne szare tło i symetryczną twarz skierowaną prosto w obiektyw. Kluczowe detale? Włosy gładko zaczesane do tyłu, całkowicie odsłonięte czoło i zero ozdób, żadnych kolczyków czy ubrań zasłaniających szyję i ramiona. Nano Banana Pro bezbłędnie przeniósł rysy twarzy na format trzy na cztery, zachowując naturalną teksturę skóry i studyjną czystość kadru bez żadnych artefaktów. Pamiętajcie jednak, że dla pełnej pewności warto wykonać kilka generacji. Mamy nasz idealny portret bazowy z Nano Banana Pro. Teraz czas na najważniejszy etap – wyciągnięcie z tego obrazu jego cyfrowego D N A. Przenosimy się do ChatGPT. Wgrywamy naszą najlepszą generację i odpalamy specjalnie przygotowany prompt. Naszym celem nie jest zwykły opis zdjęcia. Prosimy ChatGPT o stworzenie ekstremalnie szczegółowej metryki tej postaci. ChatGPT wypluł kompletne, gotowe cyfrowe D N A naszej modelki. To już nie jest zwykły opis, ale precyzyjna metryka, która definiuje każdą, nawet najmniejszą cechę jej wyglądu. Uwaga, ważny moment. Nie chodzi nam o kopiowanie bazowej modelki jeden do jednego. To nie jest zwykły klon. Naszym celem jest stworzenie zupełnie nowej, unikalnej postaci, a to cyfrowe D N A daje nam nad tym pełną kontrolę. Co robimy dalej? To proste. Kopiujemy cały wygenerowany opis i przesyłamy go bezpośrednio do modelu Nano Banana Pro. Mamy trzy różne modele, ale spójrzcie na detale. Nano Banana Pro idealnie przeniósł kluczowe proporcje. Rozstaw oczu, linię nosa i strukturę kości policzkowych. To już nie są przypadkowe twarze. To nowi bohaterowie, którzy mają to samo wizualne D N A, co nasz oryginał.
I pamiętajcie o złotej zasadzie. Zawsze róbcie kilka generacji naraz, żeby z tej serii wyłowić jeden absolutnie najdoskonalszy kadr. Mamy bazę, czas na finalny szlif. Z trzech wygenerowanych modeli wybierzcie ten, który najbardziej wam siedzi. Teraz wrzucamy go z powrotem do Nano Banana Pro, ale tym razem celujemy w maksymalny fotorealizm i jakość klasy premium. Stosujemy zaawansowany prompt, który działa jak cyfrowy retusz. Podkręcamy nasycenie, dodajemy ciepłe, naturalne tony skórze i wygładzamy teksturę, pozbywając się zbędnych cieni czy zmarszczek. Chcemy uzyskać efekt jak z profesjonalnego aparatu średnioformatowego. Ultra detal, malownicze kolory i czystość obrazu, która wbija w fotel. Mamy to! Dzięki temu procesowi uzyskaliśmy ekstremalnie szczegółowe zdjęcia naszej modelki. Spójrzcie na tę teksturę skóry i ostrość. To jest poziom profesjonalnej sesji reklamowej. Dla pewności wygenerowałem ten obraz dwukrotnie. Dlaczego? Bo w A I zawsze warto mieć porównanie. Teraz na spokojnie wybieram tę lepszą wersję, która trafi do projektu. Front mamy już perfekcyjny, ale żeby nasze cyfrowe D N A było w pełni trójwymiarowe, potrzebujemy ujęcia z profilu. W tym etapie instruujemy A I, by obróciło modelkę o dziewięćdziesiąt stopni. Skupiamy się na czystym profilu. Jedno oko ukryte za linią nosa, wyraźna linia żuchwy i odsłonięte ramiona. Żadnych rozpraszaczy, tylko czysta anatomia. Mamy to! Pełny profil. Zrobiłem dwie generacje, żeby mieć pewność co do detali z obu stron twarzy. Mała wskazówka. W samym prompcie nie wpisałem konkretnej strony, więc A I zdecydowało za mnie. Jeśli jednak zależy Wam na konkretnym profilu, lewym lub prawym, po prostu dopiszcie to w instrukcji. Idziemy za ciosem. Po froncie i profilach czas na ujęcie w trzech czwartych. Tym razem do Nano Banana Pro wrzucamy nie jedno, a wszystkie trzy zdjęcia, które stworzyliśmy do tej pory, jako referencję. Dzięki temu A I ma komplet danych. Podajemy prompt na obrót o czterdzieści pięć stopni w prawo. Twarz i tułów skierowane lekko w bok, wzrok uciekający poza kadr. I mamy to! Od razu generuję dwa kadry, żeby mieć z czego wybrać ten najlepszy. Jak widać, perspektywa trzy czwarte została uchwycona idealnie, a nasza modelka zachowała pełną spójność. Mamy już zmapowaną twarz pod każdym kątem. Teraz czas na pełną sylwetkę. To absolutna podstawa, żeby nasza postać mogła później nosić dowolne ubrania i zachować realistyczne proporcje. Robimy to w dwóch wariantach, w białej i czarnej odzieży. Dlaczego? Bo jasne i ciemne tło oraz ubranie inaczej reagują na światło i modelowanie przez A I. Chcemy, żeby model dokładnie zrozumiał, jak wygląda całe ciało naszej bohaterki. Od razu otrzymujemy dwa warianty, w białym i czarnym stroju, oba w pełnym wzroście. Zobaczcie, jak precyzyjnie Nano Banana Pro przeniósł naszą postać na całą sylwetkę.
Mamy teraz idealną bazę. Czyste, studyjne kadry, które pokazują modelkę od stóp do głów. Idziemy dalej, teraz jeszcze bardziej kompleksowo. Mamy już pojedyncze ujęcia twarzy i pełnej sylwetki. Ale co jeśli potrzebujemy dynamicznego podglądu, który od razu pokaże nam postać z kilku stron? W tym kroku generujemy jedno zdjęcie, ale z trzema kątami ujęcia pełnej sylwetki jednocześnie. Stosujemy ten sam trik z białym i czarnym strojem, żeby model A I miał jeszcze więcej danych o proporcjach ciała i o tym, jak nasza bohaterka wygląda z przodu, w trzech czwartych i z profilu. Uzyskaliśmy idealny arkusz postaci, gdzie w jednym kadrze mamy front, trzy czwarte i profil. Co najważniejsze, proporcje ciała i rysy twarzy są identyczne na każdym z ujęć. Dzięki temu, że zrobiliśmy to w czarnej i białej odzieży, nasz model A I ma teraz kompletny skan sylwetki. To fundament, który pozwoli nam wstawić tę postać w dowolne miejsce, w dowolnym ubraniu, zachowując sto procent realizmu. Mamy już idealną bazę anatomiczną, ale żeby postać była autentyczna, musi wyrażać emocje. To jest moment, w którym tchniemy w nią życie. Zamiast generować każdą minę osobno, stworzymy kartę sześciu emocji. Instruujemy A I, by podzieliło kadr na dwie kolumny, w których znajdzie się sześć różnych ujęć portretowych. Od delikatnego uśmiechu i czystej radości przez śmiech, aż po głęboki smutek, melancholię i pełne skupienie. Na koniec dodajemy ujęcie wyrażające pewność siebie i determinację. Spójrzcie na ten arkusz. Uzyskaliśmy sześć różnych stanów emocjonalnych, zachowując przy tym stuprocentową spójność twarzy naszej modelki. To niezwykle ważne. Mamy teraz wzorzec tego, jak jej twarz marszczy się przy śmiechu i jak zmienia się spojrzenie, gdy jest smutna. Dzięki tej karcie nasze cyfrowe D N A jest już kompletne. Przeszliśmy drogę od technicznych rzutów przez sylwetkę, aż po duszę naszej postaci. W efekcie naszych działań otrzymaliśmy kompletny zestaw profesjonalnych zdjęć referencyjnych naszej modelki. To potężne narzędzie, które możecie wykorzystać w swoich własnych projektach. Dowolnie ją stylizować, zmieniać ubrania czy osadzać w różnych scenach. Co więcej, tak przygotowany pakiet możecie śmiało prezentować potencjalnym klientom jako dowód na to, jak stabilne i powtarzalne potrafią być wasze cyfrowe postacie. Na dziś to już wszystko. Jeśli macie jakiekolwiek pytania lub coś jest dla was niejasne, śmiało piszcie w komentarzach, chętnie pomogę. Dzięki za uwagę i do zobaczenia w kolejnych materiałach.